No hello, kochani, witam Was we vlogu z życia 23-latki i mikro influ. To trochę naciągane, ale wybaczcie mi to. Dzień rozpoczynam od kolostrum, to jest mój nawyk już od prawie miesiąca i naprawdę widzę pozytywne efekty. Mogę Wam zrobić o tym TikToka, jeśli chcecie. No a następnie skincare, czyli po prostu dla mnie coś obowiązkowego i oczywiście SPF. Mimo że jest jesień, już prawie, no to SPF jest u mnie cały rok i mam nadzieję, że u Was też tak jest. Wcieram także włosy, bo postanowiłam sobie, że będę je zapuszczać, ale tak mówię zawsze, a wiecie, wychodzi to różnie, więc zobaczymy, jak będzie tym razem. I nie ukrywam, że ten vlog ogólnie kończy się na jakiejś godzinie chyba 18, bo zapomniałam potem nagrywać, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo nagrywam dzisiaj też vloga na YouTube, więc no wiecie, jakoś to po prostu musiałam połączyć. Potem oczywiście rewatch Gilmore Girls, no bo zaczyna się jesień, no i study, żeby troszkę sobie po prostu przypomnieć anatomii przed październikiem, żeby nie było wstydu na uczelni. Dajcie w ogóle znać, czy chcecie więcej vlogów, bo ja kocham je nagrywać. Szybkie ogarnianie, tutaj widzicie moją piękną grzywkę i skórę i znów dostałam moją pierwszą paczkę z kosmetykami i tak się po prostu cieszyłam. No, omg, ale będzie to osobny TikTok. No i mój obiadek, w sumie to tyle. Pa!